Cześć! Dzisiaj polecę Wam produkt, który wypuściła marka Delta Optical, polski producent optyki i montaży do optyki. Jest to adapter na smartfona, który umożliwia nam nagranie bądź sfotografowanie obiektów, które obecnie obserwujemy przez optykę. Założyłam sobie już ten adapter na monokular. Jest to monokular Vortex Solo. Chciałam sobie to najpierw przetestować i zaskoczyłam się, że to działa, bo nie sądziłam, że będzie to działało. Za chwilę Wam tutaj wrzucę jakieś nagranie. Sam adapter jest w bardzo prosty sposób wykonany, ale jest bardzo solidny. Wszystkie regulacje odbywają się za pomocą solidnych śrubek. I tak, tutaj sobie montujemy okular z naszej optyki. Możemy sobie to podnieść lub obniżyć ze względu na to, jak, jaką będziemy mieli średnicę. Tutaj sobie regulujemy wysokość, na jakiej będziemy mieć telefon, czyli regulacja w pionie i jeszcze tutaj jest regulacja y, szerokości do telefonu. Oczywiście jest też taka możliwość, że możemy sobie przechylić. Ja przez to, że mam kilka obiektywów w aparacie, musiałam ustawić telefon pod kątem, więc jak sobie ustawicie pod kątem na przykład takim i mocno przykręcicie śrubkę, to to się trzyma. Po odkręceniu części na obiektyw zostaje nam taki montaż, który ma gwint kompatybilny z statywami fotograficznymi, więc możemy sobie go zamienić na zwykły statyw do fotografowania.